Anna Kluczyńska, witam Was na kanale W Sercu Polski. Witam Was w swojej cotygodniowej serii Jak spędzić weekend w naszym regionie. I witam Was dzisiaj tylko swoim głosem. Dostałam jakiejś dzisiaj strasznej alergii i generalnie materiał by musiał być no, mocno pocięty. Podejrzewam, że jak będę nagrywać sam dźwięk, to nie będzie tego specjalnie słychać, tych cięć. <clears throat> Troszkę się dzieje w naszym regionie, w naszej okolicy, ale nie jakoś bardzo dużo, jak się spodziewałam, że będzie się działo. Już są takie wydarzenia też około halloweenowe i około też trochę związane właśnie ze wszystkimi świętymi, a bardziej pewnie z zaduszkami. To tak tytułem wstępu, czego się możemy spodziewać. Dzisiaj opowiem o Sokolnikach Lesie, o Aleksandrowie Łódzkim i o Zgierzu. Będę Was prosić oczywiście o pozostawienie łapki w górę, o pozostawienie komentarza, o udostępnienie i o subskrypcję mojego kanału. Jest Was niecałe 300 osób, jeżeli chodzi o subskrybentów, a jak czasem mi pokazują statystyki, to jest Was o wiele, wiele więcej. Więc zapraszam, będziecie na bieżąco, tym bardziej, że uruchomiłam, nazwijmy to, kolejną serię z ostatniej chwili, gdzie będę mówić no, bardzo na bieżąco, w sensie, że moje programy mogą być jeszcze przed prasą, to znaczy w tym sensie, że zanim w prasie pojawi się jakiś artykuł o jakimś danym wydarzeniu, to możliwe, że mój materiał już będzie hulał po YouTubie i nie tylko, bo oczywiście też nagrywam na TikToka, na Instagrama i na Facebooku. Więc też śledząc te media pod nazwą W Sercu Polski będziecie na bieżąco. Wczoraj też na przykład wpadła taka informacja z kolei o zaginięciu młodego mężczyzny. Także i mam nadzieję, że, bo to były takie informacje związane z Łodzią póki co, a mam nadzieję, że wkrótce też no, będę miała kontakty związane z powiatem zgierskim, z całym powiatem zgierskim, więc myślę, że warto.
To było odnośnie jeszcze takich właśnie rzeczy, które powstały w międzyczasie, a może nie wszyscy się zorientowali. Mogę teraz już przejść do wydarzeń weekendowych. Także od czego rozpoczniemy? Może rozpoczniemy od Aleksandrowa Łódzkiego. Niedawno był koncert charytatywny dla nastolatka, dla Maćka, na którego zbierane są pieniądze na rehabilitację. A w niedzielę 27 października będzie taka zbiórka i to dlatego mówiłam, że związane z zaduszkami. Jest taka zbiórka, chodzi o to, że kupując znicz, wspiera się rehabilitację Maćka. I właśnie w niedzielę 27 od godziny 11 będą sprzedawane te znicze, z których jakiś tam dochód, cały dochód ze sprzedaży pochodzi i będzie przeznaczony na jego rehabilitację. I to będzie wejście na cmentarz od strony ulicy Piotrkowskiej. Także tak wygląda ta akcja. A teraz jeżeli chodzi o Sokolniki Las, to już mówię, jaką tutaj mamy imprezę. To wydarzy się w sobotę 26 od godziny 16. Halloween, zlot przebranych pojazdów. Jak wiecie, tutaj były różne u nas w Sokolnikach różne zloty klasyków. Mamy tutaj i w Sokolnikach, i w okolicach ludzi związanych właśnie z tą fundacją Klasyki z okolicy. I tym razem to będzie jakiś konkurs na najstraszniejsze przebranie pojazdu. Miejsce to rynek Sokolnicki przy ulicy Sokolnickiego 66, plac targowy. Organizatorzy też widzę, że zapewniają jakieś nagrody. Tak to ma wyglądać. Teraz troszkę więcej wydarzeń niż w tych dwóch miejscowościach przedstawię i to będzie w Zgierzu. W Zgierzu już mówię, co będzie się działo w Zgierzu za moment, <laughs> właściwie dosłownie teraz już jest piątek wieczór.
Najpierw może w sumie powiem, <laughs> to jakoś tam powiedzmy związane troszkę z osobą, która była już w sumie u mnie na kanale, bo ja najpierw kiedyś o niej jeszcze pisałam w lokalnej prasie, a potem ona prowadziła takie warsztaty z charakteryzacji. Chodzi mi o Karolinę Dębowską. I to akurat nie odbędzie się konkretnie od tego weekendu, natomiast zapowiem to, bo teraz mi już <laughs> wpadło, że tak powiem, w oczy. Chodzi mi o wystawę charakteryzacji malarstwa, tym razem Karoliny Dębowskiej. To się nazywa Widziadło i wernisaż tej wystawy będzie od 31 października od godziny 18. Jeżeli znacie jakoś tam Karolinę Dębowską, jej twórczość, no ona przede wszystkim jest charakteryzatorką, ale nie tylko i też ja na przykład jakoś tam wiem, że ona na przykład śpiewa w chórze zgierskim. Nie byłam nigdy akurat jeszcze na występie, natomiast widziałam, że to też obecnie Karolina studiuje na ASP w Łodzi. Wcześniej była w takiej szkole charakteryzacji w Poznaniu, więc no, że tak powiem, artystka i jeszcze doedukowana mocno i jeszcze pewnie bardziej będzie. No a teraz właśnie ta wystawa. Ja kojarzę jakieś tam jej charakteryzacje rzeczywiście momentami, no takie straszne, dość przerażające. No dobrze, przejdę już teraz bardziej do wydarzeń sobotnich ze Zgierza. Odbędą się międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w stylu wolnym i młodziczek, okay, w zapasach kobiet, region C. I to będzie w godzinach od 8 do 17 w sobotę. Oczywiście Mosir przy ulicy Wschodniej 2. Następnie od godziny 11 odbędzie się uroczysta przysięga wojskowa ochotników Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej stacjonującej w 1. Batalionie Kawalerii Powietrznej w Leśnicy Wielkiej. I to będzie o godzinie 11 na placu 100 Straconych. Co mamy dalej? Cały czas jesteśmy przy sobocie. Pierwsza podwodna akcja sprzątania kąpieliska Malinka. O, to jest ciekawe, co tam będzie przy okazji tego sprzątania i to jeszcze podwodnego. I tu widzę spotkanie od godziny 10 na Malince. Okazuje się, że też tego samego dnia mamy coś takiego jak Święto Latawca. Jest to impreza plenerowa o godzinie 12 przy ulicy Parzęczewskiej.
I co mamy jeszcze? Cały czas jesteśmy przy sobocie. Mecz koszykówki. No, ja naprawdę bardzo chcę się <laughs> wybrać w najbliższym czasie na ten mecz, ale ojej, mam teraz dużo różnych rzeczy, ale jak powiedziałam, to zrobię. Jak nie teraz, to w najbliższym czasie. Mecz koszykówki. MKK Boruta Zgierz, Energa Basketball Elbląg. O godzinie 20 na Mosirze przy Wschodniej 2. I tu znowu mamy halloweenowe wydarzenie. Cały czas przy sobocie jesteśmy. Od 18 do 20:30 na Mosirze, na hali wielofunkcyjnej, hala sportowa Halloween na lodzie. No zobaczymy. Rozumiem, że trzeba będzie się przebrać i w tych strojach jeździć na łyżwach. A w niedzielę będzie już ostatnia w tym roku akcja Usprzątnij swój strych. W godzinach od 8 do 13 targowisko miejskie Mój Rynek w Zgierzu przy ulicy Aleksandrowskiej. Jeżeli chodzi o wieczór, 27, czyli niedzielę, będzie Łódzka Liga Hokejowa Amatorów Derby Zgierza, Jeże Zgierz, Boruta Zgierz. O 20:30 Mosir przy Wschodniej 2. I to właściwie wszystko na ten moment. O tym dodatkowym wydarzeniu od 31 mówiłam. Ja też w najbliższym czasie planuję jeszcze takie materiały, no, z jakichś tam wydarzeń, wycieczek nazwijmy to. Myślę, że no, jestem właściwie pewna, że dojdzie do skutku i będziecie mieli jakieś takie właśnie świeże materiały z terenu, co myślę, że jest dość, dość fajne. Też mam jeszcze inny pomysł, to znaczy chodzi mi o to, że nagrywam jeszcze na innym kanale u swojego znajomego i też myślałam, żeby to może jakoś sukcesywnie przenosić na swój kanał te materiały. One nie są stricte lokalne, bardziej mówią o jakichś tam moich zainteresowaniach. Mamy całkiem sporo. <laughs> No ale tak myślę, że to może szkoda, może w sensie, żebyście wy ich nie znali, może ktoś tu się będzie zainteresowany. Także na razie tyle. Jest nowa seria z ostatniej chwili, mówiąca o bieżących wydarzeniach i to jest naprawdę mocno o czasie, w sensie nie, że nie wiem, następnego dnia się dowiecie o jakimś wydarzeniu w okolicy. A to, o czym mówię, że nagrywam jeszcze u kogoś, to myślę, że to się pojawi po prostu prędzej czy później. Bardzo będę Wam wdzięczna za łapki w górę, za komentarze, za udostępnienia, żeby ten kanał mógł się rozwijać. Także dobrego weekendu i do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.